Ja jestem, kochani, w domu rodzinnym w Ciechanowie. Tam gałgany biegają. Właśnie szykujemy się i zaraz idziemy na konkurs piosenki, z którego, który się tutaj wielkim echem podobno rozszedł. Bardzo dużo było zgłoszeń z całego kraju. Będę dzisiaj siedzieć w jury, więc już za godzinę zaczynamy. Nie no, tata, idź zobacz nowy samochód. No bardzo ładnie. Jak ci się podoba?
Się mam przymierzyć w czasie wsiadania, to najważniejsze dla mnie, czy to jest git.
Wysoki, nie?
Ja jestem troszeczkę, może odsunę, bo ja jestem troszeczkę krótkonogi.
No tutaj byś musiał odsunąć, wiesz?
No, ja odsunę kawałek.
Tak, bo ja mam po ojcu długie nogi właśnie. Wyglądasz, rewelacja.
No wsiadł bez problemu.
Będzie ci lepiej w tym.
I później po, sobie poprawię, żeby lepiej tu. No i jest dobrze.
No a teraz ja...
No, to...
Wszystkie papiery tutaj położyłem ci na tym, wiesz.
No to później, no spokojnie, mamy czas. No, to to.
Nagrywasz, mamo?
Chyba tak. Ja to nigdy nie wiem, czy to się nagrywa, wiesz?
Aha. To co, idziemy jeść zupę?
Tak. Nie, ja muszę, ja muszę.
No, jesteśmy... Mamo, kim będziesz dzisiaj na konkursie?
Ja będę widzem po prostu, a moja Dorotka będzie przewodniczącą.
Ale miałeś być moją asystentką.
No mogę tam z tyłu, będę siedziała za tobą.
Ale miałeś... Tak? A dobrze. No pok- a ja pokażę, jakie, co mamy podobne? Torebki, tak? Pokaż.
No córka właśnie przywiozła mi taką torebkę. Podobno teraz taki brąz jest modny. No i tak pasuje w kolorystyce do mojego stroju.
Dobra, to idziemy. Kris Jenner załatwia swoje interesy. I co, mama, ogarnęłaś?
Tak. No, wszystko załatwiłam, kochanie.
E, Stałam się jakąś ekspertką od niekonwencjonalnych metod. <laughs> Czy to zachowania zdrowia, czy urody. Nie ma problemu. Przy okazji, że moczę się w wannie, a robię to raz w miesiącu. Dokładnie tak. Kąpię się w wannie raz w miesiącu. Opowiem Wam o innych moich dziwactwach. Dla innych oczywiście dziwactwach, dla mnie to zupełna norma, rutyna. Yy, kąpię się, znaczy od dziecka. Odkąd zbuntowałam się i zaczęłam swoją wolę yy, perswadować rodzicom, czyli mniej więcej tak od jedenastego dwunastego roku życia kąpię się w zimnej wodzie, maksymalnie pięć minut w ciepłej, a potem już w zimnej, w lodowatej. Mm. Nie kąpię się w wannie, kąpię się pod prysznicem. Bardzo szybko, bo zimno. W wannie tylko raz w miesiącu i tylko dlatego, żeby opłukać się w soli i w takich płatkach magnezu.
Maksymalnie też piętnaście dwadzieścia minut. Nie lubię się w gorącej wody, jest mi niedobrze, słabo, ale ta sól i magnez super działa. Więc takie coś na dobranoc.